Tej kòżdégò, chto nëch słów mòjich słëchô i je spełniwô, jidze przërównac do rozëmnégò człowieka, co swój bùdink pòstawił na kamiznie. Spôdł deszcz, przëbrałë rzéczi, zerwałë sã wiatrzëska i ùderzałë w nen bùdink, ale òn sã nie zawalił, bò béł zbùdowóny na skale. Ekscelencjo, czëwôrdny ksãże arcybiskùpie, lubòtny sostrë a bracô Kaszëbi. Czej przë kùńcu XIX wiekù rozmajiti ùczałi lëdze robilë na Kaszëbach badania etnograficzné a szukelë kùlturowi òsoblëwoscë a partnoscë tegò lëdu, wszëtcë doszlë do swiądu, że Kaszëbi są baro religijny. Zôkłôdca pierszégò kaszëbsczégò skansenu, tegò we Wdzydzach, Izydor Gùlgòwsczi, w swòji ksążce Von einem unbekannten Volke in Deutschland pisôł, że ten lud, das Volk, ist tief religiös oder besser gesagt kirchlich. Ten lud je baro religijny, ale lepi rzeczącë kòscelny. Przez wiele sta lat Ewanieliô Christusa pòmalëszkù wnika w dëszã najégò lëdu, jaż przemieniła jã òd bëna i z wiérzchù. Kaszëbi witelë sã i òdzãgòwiwalë w miono bòsczé, znakiem krziża zaczinalë kòżdi dzéń i robòtã w pòlu, w górstwie i na mòrzu. Jich mëszlenié, spòsób bëcô i żëcowô strategiô bëłë sparłãczoné z żëwim Bògã, z tczą òddôwóną Matińce Bòżi i swiãtima. Prawie wszëtkò, co człowiek przeżiwô, òd ùrodzeniô jaż pò smiertelny dél, bëło włączoné w Bòżą mòc. Nie je tedë do dzëwù, że naszi òjcowie z wiarë czerpalë sëłã do òpiéraniô sã zabórcama, że rôd kładlë zdrowié i żëcé za òjczëznã, że do dzysdnia Kaszëbi są znóny z tegò, że mają dzecë i chcą je miec.
Że z kaszëbsczich familiów wëchôdają lëdze ùczałi, biskùpi i ksãża, że më jesmë lëdã robòcym i òszczãdnym. Bùdink, jaczi bùdowelë na skale Christusa naji starkòwie, òkôzôł sã mòcny. Przetrwôł wiele sztormów i krizysów. Spôdł deszcz, przëbrałë rzéczi, zerwałë sã sztormë i ùderzałë w nen bùdink, ale òn òstôł w môlu, bò béł zbùdowóny na kamiznie, na skale. Bùdowac swòje żëcé na skale. Pón Jezës przërównôł dzysô lëdzczé żëcé do bùdoceji. Na czim bùdëje dzysôdniowi Pòlôch czë Kaszëba? Czë to czasã nie je tak, jakbë më zabiwelë, że bëc człowiekã, abò lepi człowiekã sã stawac, znaczi wiedzec, pò co sã żëje? To co dzéń rozeznawac wiôlgą, bò nadóną przez samégò Bòga wôrtnotã. To wedle tegò, co ò człowiekù je òbjawioné przez Christusa i w Christusu, żëc, dzejac, pòstãpòwac. Człowiek, jaczi słëchô Bòżégò słowa i je wëpełniwô, nie je jak letczi piôsk na mòrsczim sztrądze, chtëren wiater nëkô stądka donądka. Òn cwiardo stoji na skale. Taczi człowiek je mòcny. Nie dô sã ani kùpic, ani wëstraszëc, ani òmanic słodczima słowama fałszëwëch proroków nihilizmù. Nasze czasë nie są ani gòrszé, ani lepszé jak przódë. Corôz wicy midzë nama tëch, co niczegò bëlnégò nie zbùdëją, chòcbë bùdowelë chùtkò i wiele. Bò ni ma piãknégò, dozdrzeniałégò człowieczeństwa. Dze ni ma Bòga, dze schnie żëwô wiara, tam pòmalëszkù, ale wiedno, stale kruszi sã i trëpieje wspólnota midzë lëdzama. Kòżdô wspólnota lëdzkô, czë to mdze nôród, czë Ùniô Eùropejskô, czë całi swiat, stoji bëlnym, cnotlëwim, robòcym, bògòbójnym człowiekã.
Jak człowiek je bële jaczi, tej i całô reszta wnet sã mùszi zawalëc. Jak braknie lëdzy z sëmienim, z dëchòwą mòcą, z dobrze ùfòrmòwónym charakterã, institucje i biurokracje nic nie pòmògą. Swiat stoji człowiekã, bëlnym człowiekã, taczim, jak rzekł Pón Jezës, co swój bùdink pòstawił, pòstawił na kamiznie, to znaczi na Bògù. Bùdowac rodzënã na Christusu. Jak nas ùcził Òjc Swiãti Jan Paweł II, dzysô i witro kòżdégò nôrodu i całégò lëdztwa na swiece jidze przez rodzënã. Pitóm waji, sostrë i bracynowie Kaszëbi, pitóm sóm sã, co pò nas òstónie. Aùtostradë, górë wszelejaczich smiecy, krôj piãkny, ale pùsti. Dobré 3 lata temù zrobił jem ankietã, prawie 400 sztëk, westrzód kaszëbsczi młodzëznë. Wikszi dzél z nich nie znaje żódny piesnie ò Matce Bòżi. Prawie pòłowa nie mówi codniowégò pôcerza. A swiãconą wòdã młodi Kaszëbi znają prawie 80% z nich blós z kòlãdë. Òpiarcym i fùndamentã żëcégò familii je wspólnô mòdlëtwa doma. Amerikónie, przez chtërnëch swiat mô nierôz wiele kłopòtu, w badaniach psychòlogicznëch nad rodzëną doszlë do swiądu, że nick tak nie trzimie w grëpie białczi, chłopa i dzecy jak mòdlëtwa. Pray together, stay together. Przez wiele lat Kaszëbi bëlë bùszny z mòcnëch, miłùjącëch nowé żëcé rodzënów. Trzeba gadac z dzecama ò Bògù, czëtac z nima swiãté pismiona, ùczëc miłotë do Christusa, òdmëkac młodé dësze na swiãti wid łasczi, ale przed wszëtczim zrobic kòl se dodóm môłą szkòłã mòdlëtwë. To znaczi bùdowac na skale. Stądka przëchòdzy zdolnosc do miłowaniô Kòscoła i służbie Pòlsce.
Mòcnô, dobrze ùfòrmòwónô wiara nie je priwatnô, schòwónô pòd łóżkã. Òna angażëje w żëcé parafii, w rozmajité inicjatiwë, we wspólną starã ò Bòżą rodzënã, jaką je katolëcczi Kòscół. Kòscół je nasz, ale je téż Christusa. Ni ma lepszi szkòłë spòlecznégò dzejaniégò jak taczi ksztôłt parafii, dze kòżdi mô swój part, swòje zadanié do wëkònaniô. Jeżlë słowa najégò himnu „Më trzimómë z Bògã” ni mają òstac pùsté, mùszimë wëpełnic je czënã i òdwôżnym wëznanim: Tu je naszô zemia, tu mòja òjczëzna. Chto ni mô Kòscoła za matkã, ten ni mòże miec Bòga za òjca, mówił w III wiekù swiãti Cyprian z Kartaginë. Pùnkt trzecy. Bùdowac na skale żëcé spòłeczné ë pòliticzné. Nijak nie dô sã pòjąc, że niejedny z nas tak chùtkò wëzbiwają sã związkù z Christusã, abò chcą nosëc mańtel na dwùch remionach. Kaszëbi nie brëkùją liderów, co są jak strzëna, co temleje na wietrze. Chòcbë ten wiater wiôł z Brukselë i niósł stanowiska, karierã czë pecha grëbégò dëtka. Jeżlë chcemë bëc kòl se gòspòdarzama, mùszimë òbrónic naszą jistnotã, naju dëszã, rodną mòwã, nasz etniczny charakter, a jegò kòrzeniã je sóm Christus. Przez prawie 50 lat procëm Christusowi i Ewanielii w żëcym pùblicznym biôtkòwałë bezbòżné systemë. Nôprzód narodowi socjalizm hitlerowsczi, pózni socjalizm kòmùnisticzny. Wëmòrdowalë milionë niedowinnëch lëdzy. Niszczëlë kòscołë i kapelczi, drãczëlë ksãżi, dulczëlë, żebë znikwic wszëtkò, co przëpòminô człowiekòwi ò Bògù, Stwòrzëcelu i Zbôwcë. Chcelë zbùdowac raj na zemi, a wëszło piekło lagrów, krziwdë i szatańsczégò cëgaństwa. Dzysô nicht nas za wiarã nie mãczi ani nie chce ùsmiercëc. Równak sztorm jidze, rzéczi wzbiérają.
Pòmalinkù wëmiwają z naszégò serca i rozëmù to, co je Christusowé. Jidze móda na zapiéranié sã prôwdë, a chto òdwôżno przë prôwdze i wierze stoji, jã wëznôwô, bãdze òbwòłóny fanatikã, katolëcczim òszołomem, człowiekã nietolerancyjnym, fùndamentalistą, wrogã wòlnoscë. W dzysészi Eùropie wiele lëdzy, òsoblëwie mòżnëch i medialnëch, chòrzeje na christianofòbiã. A wałë nôbarżi biją w serce chrzescëjańsczi cywilizacji, w swiãtosc żëcégò, w rodzënã, w małżeństwò. Ta ùroczëstô mszô na doroczné zéńdzenié Kaszëbów nie je dodôwkã do kaszëbsczégò fòlkloru, òna je w centrum naszégò żëcégò. Z ni chcemë brac mòc do nieseniô Christusa i Jegò miłotë w żëcym pùblicznym a pòliticznym. Pùnkt czwiôrti i òstatny: jednota w Christusu. W pierszim czëtanim czëlë jesmë, że swiãti Paweł nalinôł, żebë nie bëło midzë wama rozdwòjeniów. Nie je dobrze, czej Kaszëbi sã sztridëją midzë sobą. Nie je dobrze, czej môłé karno naszich bracynów jidze w krôj z radikalnym hasłã „Chcemë Kaszëb bez Pòlsczi”. Czujce tu ze serca tóni schòd nasz apòstolsczi. Ni ma Kaszub bez Pòlonii, a bez Kaszub Pòlsczi, pisôł Hieronim Derdowsczi. A piastun naszi rodny kaszëbsczi mòwë, ksądz doktór Bernard Sechta, lubił gadac: Kaszëbi nie nôleżą do Pòlsczi. Òni są Pòlską. Chto chce pò prôwdze kaszëbsczi sprawie służëc, ten łączi, ten bùdëje wspólnotã, ten widzy 1000 lat współbëcégò lëdu kaszëbsczégò z Pòlską i pòlsczim narodã. Ni ma Kaszëb bez Pòlonii, a bez Kaszëb Pòlsczi. Naju zrzeszonëch nicht nie pòkònô. Zrzeszonëch nôprzód z Panã Jezësã, z Jegò swiãtim dzejanim w sakramentach, zrzeszonëch w wierze i katolëcczim zwëkù najich starków, zrzeszonëch w Christusowim Kòscele.
Tak każdégò, chto nëch mòjich słów słëchô i je spełniwô, jidze przërównac do rozëmnégò człowieka, co swój bùdink pòstawił na skale. Panie Jezë Christe, na Ce i z Tobą chcemë bùdowac naszi kaszëbsczi dzys i witro. Amen.